Ja chcę dzisiaj rozpocząć z przypowieści Salomona z 13 rozdziału, od pierwszego do trzeciego. Dlatego, że bardzo ważne jest, abyśmy wiedzieli. Musimy mieć wiedzę i musimy się w tej wiedzy poruszać. To jest bardzo ważne. Jak jesteś ignorantem na wiedzę, to poprzez nieświadomość i tak to będzie działało. Więc lepiej wiedzieć i lepiej używać tego, co mówi Bóg, niż nie wiedzieć i dostawać. Mądry syn trwa przy pouczeniach ojca. Szyderca jest nieposłuszny mimo upomnienia. Z owocu swoich ust człowiek spożywa dobro. Lecz pragnieniem niewiernych jest przemoc. Kto strzeże swoich ust, chroni swoje życie. Kto jest gadatliwy, temu biada. Jeżeli coś, że tak powiem, się dzieje w twoim życiu, to bardzo często zastanów się, co mówiłeś. Co wyszło przez twoje usta. Do czego wręcz pobudził cię twoją duszę i twoje emocje. Bo trochę dzisiaj będziemy mówić o strategiach i działaniach demonów. My mówimy o świecie duchowym. My, jako ludzie odrodzeni z Bożego Ducha, jesteśmy duchami, które mieszkają w ciele i mają też duszę, tak? I w duszy są emocje, jest rozum. Takie jest połączenie. I teraz będziemy podrażniani w naszych emocjach, dlatego równowaga, jeśli chodzi o nasze emocje, jest nam wręcz potrzebna do tego, żeby nie przez duszę działać, tylko przez ducha działać. Bo w duchu jest tylko prawda. Prawda.
Zobaczcie, kto jest gadatliwy, temu biada. Wręcz. A tobie się ciągle buzia nie zamyka i możesz wypuścić naprawdę wiele słów, którymi ściągniesz coś na siebie sam. Bo to jest siła przyciągania. W 13:20 jest dalej. Kto przestaje z mędrcami, mądrzeje, lecz kto się brata z głupcami, niszczeje. To od ciebie zależy, z kim rozmawiasz i w jakim towarzystwie przebywasz. Od ciebie. Ty dokonujesz wyboru. To dalej ty, dalej ty, dalej ty. I 14:7. Stroń od towarzystwa człowieka głupiego. Stroń. To są wskazówki, to są porady w ogóle i nie można ich bagatelizować. Powiesz, ale to jest mój stary kolega. No i dobrze, ale jest głupi. I ci wniesie głupotę do twojego życia. I ty nie będziesz potem wiedział, dlaczego tak się czujesz nawet. Bo jeśli idziesz z Ewangelią, to wiecie co, ja często idę, ale ja przygotowuję teren. Ja w ogóle ochraniam się krwią, ogłaszam, że z tego głupiego człowieka, nieodrodzonego z Bożego Ducha, nie wpłynie nic na mnie. Nie wpłynie. To ja wpłynę na niego. Ja w ogóle ogłaszam już nad sobą mądrość, posyłam aniołów. Ja w ogóle takie rzeczy. Przygotowuję sobie teren, tak? Czyli chodzimy po tym świecie, ale my musimy wiedzieć, jak chodzić po tym świecie, tak? Tu jest napisane wyraźnie. Stroń od towarzystwa człowieka głupiego, nie pogłębisz przy nim swojego poznania. Wiecie co? On cię może jedynie zarzucić tym, co mówi ten świat. I ty potem będziesz miał taki światopogląd. Światopogląd będziesz taki miał. Ten głupi człowiek to w ogóle może być człowiek z internetu. Bo teraz mamy inne narzędzia. To nie są teraz narzędzia typu, że ty koniecznie musisz się z kimś spotkać. Wystarczy, że ty go wpuścisz w ogóle uszami. A mądrością roztropnego jest poznanie jego drogi. Czyli poznanie twojej drogi jest mądrością. Poznawaj swoją drogę. Naprawdę jest to czas ważenia słów. Jest to czas, w którym my dokonujemy wyboru, z kim przebywać, kogo słuchać i co mówić.
Dlatego, że to już jest ten inny czas, nowy czas. I tak jak na początku tam było, ja jeszcze wezmę ten werset z początku.
Który to był?
Czekajcie, Przysłów 13. Tam było ojcu. Mądry syn trwa przy pouczeniach ojca, a szyderca jest nieposłuszny mimo upomnień. Mądry syn. Chcesz być mądry? Mądrym synem? Chcesz być mądrym synem? To słuchaj pouczeń ojca. To słuchaj. Bo Bóg cały czas mówił, słuchaj Izraelu. Dlaczego Izrael ciągle wpadał w tarapaty? Bo nie słuchał pouczeń Ojca. Bo nie słuchał. A Jezus wręcz mówił, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Powiedział, daje nam Ducha Świętego, daje nam Pocieszyciela i daje nam Ducha Prawdy, aby nam wskazywał drogę. Czyli mądry syn będzie poznawał swoją drogę w duchu, bez Ducha Świętego, bez słuchania Ducha Świętego chodzimy jak ten świat. My mamy słuchać Ducha Świętego, bo dzieci Boże chodzą w duchu i w prawdzie. I ci są dziećmi Bożymi, których Duch Święty prowadzi. Duch Święty prowadzi. Zanim cokolwiek zrobisz, nie gadaj, nic nie rób. Zapytaj się Ducha. A ja ci gwarantuję, że otrzymasz odpowiedź. Zdaj się w milczeniu na Pana wtedy, tak? Mądry syn słucha pouczeń Ojca. Słucha. Uczmy się słuchać. Ja kiedyś nawet takie ćwiczenia przechodziłam, wiecie, że... A nie wiedziałam, że to będzie takie ćwiczenie. Takie warsztaty były, o, że ktoś Czytał urywek z gazety. Urywek jakiś. I nie wiedziałam, ku czemu to służy. A potem, to teraz powiedz mi, co usłyszałeś? Co usłyszałeś? Bardzo często się przedstawiamy komuś i nigdy nie słyszymy imienia za pierwszym razem. Jesteśmy w ogóle na coś innego nastawieni, nie słuchamy. Kto ma uszy, niechaj słucha. Słuchajmy. Słuchajmy słowa, słuchajmy ducha. Słuchajmy, co Bóg mówi do nas przez słowo, które jest prawdą. I nie bądźmy gadatliwi, że coś już wiemy, a ja już to słyszałem, a ja już to wiem. Nie bądź gadatliwy. Po prostu słuchaj, niech to się przerabia w tobie. Niech to się w tobie przerabia. Bo inaczej nie byłoby, że jak stoisz, uważaj, żebyś nie upadł. Mówisz, bo ja już to wiem, ja już to wiem. A Bóg mówi, ale uważaj, żebyś nie upadł. Słuchaj. Nigdy nie bądź za pewny siebie, za pewny siebie. Masz być czujny, tak? Więc ta czujność w tej chwili jest bardzo jakby tutaj podstawą. Jest nam tutaj bardzo, bardzo jakby ciągle pokazywana do chodzenia, bo świat się zmienia, wszystko się zmienia i my musimy się uczyć, uczyć, poruszać w tych nowych przestrzeniach. Bo stare przeminęło. Już to, co było, to już nie wróci. To już jest znowu coś nowego, tak? Bądźmy czujni.